Czy wieczorem będzie live? Nie jestem pewny, kurczę. Dzisiaj wieczorem się, znaczy wieczorem. Za 2-3 godzinki się spotykam z chłopakami na rynku, z chłopakami i z dziewczynami z Jaroka i to może trochę się przedłużyć. Okej, Kalamander, pomyślę o tym. Zawsze lepiej się dogadać niż się kłócić, ale no przyjmijmy, że ktoś jemu to zrobił, że to nie jest w ogóle z jego inicjatywy. Że ma jakiegoś porąbanego widza, który zakłada multikonta, żeby spamować jego reklamą wszędzie, gdzie tylko można. Zwłaszcza pod moimi filmami. No szansa jest na to, nie? Szansa to jest na to, no. No pomyślę, pomyślę. Czy mi się PlayStation 4 kiedykolwiek zacięło? Nie, znaczy nie. Znaczy ono trochę przycina, kurde. Przycina przy naku na przykład. Przy naku przycina. I to widać. Są takie momenty, że po prostu klatki lecą na twarz. Masakra, ale Assassin's Creed 4 chodzi bez zarzutu. Jezus Maria, ostatni róg. Gdzie on jest? Przynajmniej skórki będę miał na crafting. Łażę w kółko po tym cmentarzu, poluję na te kodo. Równie dobrze mógłbym łowić rybki w Thunderbluffie.
Wiesz co? Lansynea, masz rację, że jakby domena Jarok to nie jest szczęśliwa nazwa, tylko problem polega na tym, że ja jakby, to jest mój blog, nie? Ja sobie zrobiłem bloga i to taki był taki jakby miejsce, w którym zbierałem swoje materiały, od czasu do czasu coś napisałem, wrzuciłem jakieś zdjęcie i potem uznałem, że warto tam podpiąć swojego streama, żeby ludziom się jakoś wygodnie rozmawiało, oglądało. I to fajnie zadziałało. A potem pomyślałem, że to jest też fantastyczny sposób, żeby troszkę pomóc innym streamerom, no bo ja nie streamuję 24 godziny na dobę, a często tam ludzie przychodzą na tą stronę po prostu, żeby posiedzieć i zobaczyć, czy jest jakiś stream, czy coś się dzieje. I pomyślałem, kurde, no to skoro są widzowie, to może są streamerzy, którzy mogliby się też jakoś pokazać i zacząłem tam podpinać streamerów. I się okazało potem, że to fajnie działa. I trudno teraz to zmienić, no bo ludzie pamiętają, znają stronę jako Jarok. Też szczerze mówiąc, też mi się już tak... Znaczy, no to jest mój blog, nie? Ale chciałbym, żeby to było raczej... No bo nie wszyscy mnie lubią, nie? <laughs> To jest normalne. I nie chciałbym, żeby fakt, że ktoś mnie nie lubi, wpływał negatywnie na tych pozostałych streamerów, nie? Ale z drugiej strony, jakbym zmienił nazwę swoją drogą... O, zrobiłem tego questa. Swoją drogą mam już domenę taką inną zarezerwowaną, która się nazywa livestream.pl. I tam mógłbym to przenieść, tylko potem boję się, że byłoby znowu, że to jest strona, której właścicielem jest Rock, ale nic o tym nie mówi, nie przyznaje się do tego, że jest właścicielem tej strony. Pewnie zarabia na niej kupę kasy i robi ludzi w konia, nie? Także to nie jest takie wszystko proste i jasne, ale myślę nad tym. Może tą część streamową przeniosę na live stream. Zobaczymy, zobaczymy. Co ciekawe, jak wykupiłem domenę livestream.pl, to miesiąc później się pojawiła oferta w domu aukcyjnym takim na witryny. Ktoś chciał zapłacić 13 tysięcy za livestream.pl. Mógłbym to ładnie sprzedać, ale nie, trzymam, trzymam. Fajna domena. Ten addon na Action Bary nazywa się... Czekaj. Dominos. Dominos. Znaczy, wiecie co, ja bym, gdybym cokolwiek przeniósł, to nawet by nie było widać. Po prostu po wciśnięciu na zakładkę live albo stream, już nie wiem, jak to tam wygląda, chyba live, otwierałby się po prostu live stream i nikt by nawet nie zauważył różnicy.
Też nie chcę wszystkiego firmować swoim nickiem. Ja wiem, jak to jest. Dużo ludzi ma do mnie spore zastrzeżenia i spoko, ja mogę z tym żyć. Tylko głupio, żeby ludzie, którzy zaczynają u mnie, z takim bagażem musieli jechać, że są podpięci pod Jaroka. Ale no cóż, no. Się inaczej nie da, no. Na razie. Czy ja się pokłóciłem z Gimperem? Nie, nie. Chyba nie przypominam sobie, żeby był taki czas, żebyśmy byli pokłóceni. Na jakiej podstawie dobieram streamerów? To jest dosyć długa selekcja. Znaczy, jednym z najważniejszych argumentów, jeżeli ktoś się ma pojawić tutaj, jeszcze przed tą akcją PlayNext 2.0, czy tam Jarok streamy, była rekomendacja innych streamerów. Jeżeli ktoś polecał mi jakiegoś streamera, to ja to zdecydowanie brałem pod uwagę. Ale teraz przeważnie jest tak, że jakby dostaję informacje z różnych źródeł. Adam Wejksel najczęściej przegląda te streamy i jak trafi na coś ciekawego, to mi podsyła. No i jakby tych informacji o fajnych streamach się pojawiło tak strasznie dużo, że już nie sposób było tego samodzielnie oceniać i dlatego Adam zrobił tą akcję na Jarok i tego streama na Jarok, gdzie każdy może streamować. Raz na jakiś... Wow. Żeby się troszkę pokazać, a jak ludziom się spodoba, to trafia na stałe na Jaroka. W Royal Questa poczekam na wipe'a, wiecie, bo mi się nie chce robić potem znowu od zera postaci. No dużo osób chwali tego Izaaka. To on streamował Counter-Strike'a, nie? Pro gracz. Fajny, spoko. Tam jest dużo fajnych ludzi, no. Dobra. To mamy załatwione.
Sporo mięsa, Kodo. Ja się rozejrzę, czy jakiś przepis jest gdzieś tutaj w którejś wiosce. Zobaczmy. Dobra. O! Oddamy jakiegoś kościora, może dostanę coś nowego. Jaką ja bym ci grę polecił do nagrywania, żeby ci się lapek nie zacinał? Kurde, wiesz co, to jest ciężka sprawa. Na laptopie masakrycznie trudno jest coś nagrać. Wiesz co, ja przed Lola można, <laughs> szczerze mówiąc. LOL ma bardzo małe wymagania, Hearthstone. Te wszystkie serie The Walking Dead, te od Telltale Games. Oni robią naprawdę fajne gierki, a one też nie obciążają za bardzo systemu. Dosyć dużo osób, tak, trzeba przyznać, że dużo, dużo osób z tego Jarok streama gra w Lola, ale spoko, to wiecie co jest, to jest uzasadnione, bo wiele osób faktycznie gra w tą grę i sporo osób też ogląda, więc seria z Minecrafta, nie, znaczy z synem. To znaczy obiecałem sobie jedno, że nagram tak ze 20 odcinków Minecrafta, że sobie odpalę hardcora i na live'ie tutaj puszczę to i to wrzucę na jakiś taki specjalny kanał i to dam mojemu synowi <laughs> kiedyś w prezencie, bo on mnie zawsze prosił, żebym nagrał Minecrafta dla niego. Co to jest? 10 godzin poświęcę i będzie, nie? A, tę grę, tak, wiem. To jest jeden z ostatnich błędów takich językowych, z którego się nie mogę wyleczyć. Tą i tę. Tę grę, a nie tą grę.
I am honored. Elune light your path. Goddess watch over.
A może z czasem. Znam braci Golec, ale w sensie z słyszenia, nie z widzenia. Czemu T-Volt nie ma live'a? Ja nie, bo nie streamuję. Znaczy, wbrew pozorom live'y potrafią zająć mnóstwo czasu, który inaczej trzeba. Zresztą T-Volt też studiuje, nie? Więc wiecie. On też ma mnóstwo innych rzeczy. Taratata.
Czy na Wośpie planuję jakąś akcję? No coś tam będzie, coś tam będzie. Na pewno ta konsola PlayStation 3 trafi na aukcję. Z grami wszystkimi. Jaka gra z 2013 przypadła mi najbardziej do gustu? Albo The Last of Us, albo GTA 5. Co bym zrobił, jakby mój widz znał mój adres? No, to co miałbym zrobić? No nic, to jeszcze... No, mnóstwo moich widzów zna mój adres. Ktoś kiedyś wrzucił mój adres, zresztą cały czas, co jakiś czas ludzie wrzucają mój adres gdzieś tam. I właściwie nic się w związku z tym nie dzieje. Gdybym miał porównywać mój hype na WoWa i hype na Guild Wars 2, co by było większe? No zawsze hype na WoWa był większy. Nieważne, czy to był dodatek, czy to była podstawka. Chociaż przyznam, że na Guild Wars 2 też byłem nahypowany. Cholera. Myślałem, że to będzie gra, przy której będę siedział kolejne lata, no. No ale nie wyszło. Co zrobić, no. Czy planuję grę SimCity? Na pewno na YouTubie będzie SimCity teraz, na moim głównym kanale. 7 odcinków przedstawiających tam rozbudowę miasta od podstaw. Mhm. Divider, skorzystam z tego czata, z tego. Mhm. Dobra.
No proszę, tu też był quest do zrobienia. Czemu jak wychodzę z live'a, to nie mówię cześć papa? Nie wiem, nie mam pojęcia bladego. Nie mam bladego, nie mam pojęcia. Czy będzie smite z widzami? Wiecie co, to ciężko tego smite'a z widzami, bo ja jak już gram w smite'a, to mi zależy na tym, żeby robić levele i... A ciężko się na conquest, znaczy na customach się nie da robić. Co tu się dzieje? Tak, słucham? Halo? Cześć, mamusiu. Tak, tato był z nim u lekarza, powiedział, że... A co się stało? Aha, nie, no dobra, spoko, ja tylko jadę właściwie na spotkanie takie służbowe. Dobra, dobra. No pewnie, że tak. No, całuski, papa. Czy będę grał jeszcze w Aion? Wiecie co, to u mnie jest tak, cholera, z tym całym graniem w Aiona i w ogóle gry MMO, że ja odpalam sobie Aiona, odpalam sobie Royal Quest i po prostu mi się odpala tęsknota do WoWa. A shit. Nie, nie, słuchajcie, do Warszawy to ja jadę 2-3 stycznia, a spotkanie z chłopakami mam 31 stycznia i 1 stycznia, nie? I jeszcze dzisiaj. Więc to są zupełnie inne rzeczy, bez jaj. Bez przesady. Nie zdarzyć by mi się mogło, że ja bym nazywał chlanie na rynku spotkaniem służbowym, no litości. Są dwa zupełnie inne spotkania.
Moja mama ogląda moje vlogi. Jeżeli to was interesuje. Natomiast raczej nie ogląda moich filmów z gier, bo moja mama jest grami niezainteresowana za bardzo. 31 grudnia, 1 stycznia, ojej, ojej, ojej. Się przejęzyczyłem. Dobra. Moje ulubione danie. Jest kilka rzeczy, których ja bardzo lubię łazanki, ale chyba najbardziej lubię grzanki, które robię sam na patelni. To jest moje... Chociaż czy to jest moje ulubione danie? Chyba tak. Czy ja teraz coś zaśpiewam? O Boże. Nie bardzo. Natomiast jedna z moich ulubionych... Miałem kilka takich... Nie ma czegoś takiego jak ulubiona piosenka. Muzyki jest tak dużo, człowiek miał to wszystko... Zależy od czasów. Raz jest ta piosenka ulubiona, raz inna. Ale właściwie tak, przychodzi mi coś na myśl, jak ktoś pyta. Taka prosta odpowiedź. Feel on Black Days zespołu Soundgarden. Taka mroczna, dosyć ciężka, ale strasznie mi się podoba melodia i w ogóle wszystko. Czy to jest prawda, że jacyś goście zamówili mi pizzę do domu? Tak, tak. Natomiast zlewy, jeżeli chodzi o zlewy, to nie słyszałem tej historii. Nie, ale pizzy to wszystkie punkty w mieście we Wrocławiu mi przywoziły pizzę przez tydzień. Trochę mi żal było, bo to ja mówiłem, że to nie ja zamawiałem, no i faceci musieli odjechać, a pieniądze ktoś wydał, nie? Bo to właściwie przykrości mi nikt nie sprawił, tylko te wszystkie pizzerie, no. Miały przechlapane. Trochę mi było żal tych ludzi, kurde. Ale z drugiej strony powinni dzwonić do gościa i weryfikować, czy zamówił, a nie tam wozić po prostu na pałę.
A, dobre łazanki to nie jest prosta sprawa. Musi być dobra, dobra kiełbasa. Zależy też, jakie różne są łazanki pewnie.
May the stars.
Ale dobra kiełbasa, dobra kapusta i kluseczki.
I am listening.
Znaczy makaron, czy tam kluseczki. Kto to, zależy kto co tam lubi, nie?
What brings you here?
Rock, czy Mikołaj będzie miał rodzeństwo, bo wczoraj spędzałeś czas z żoną? <laughs> Kurde. Jakby Mikołaj miał rodzeństwo za każdym razem, kiedy ja spędzam czas z żoną, to ja bym musiał tu przedszkole założyć, więc naprawdę. Pytanie jak najbardziej ten, znaczy pytanie nie na miejscu.
Peace, friend.
Wybaczcie to ziewanie. Gra jest fajna, ja w ogóle się dobrze bawię, tylko że krótko spałem i czasami muszę sobie tak... Okej. Okej. Nudle z makaronem albo ziemniaki z pyrkami, tak? Dobrze? Co ty, na co chcesz mnie złapać? Przecież ja wiem, że to są te same rzeczy dokładnie. Strasznie cichy ten głos, ja nic nie słyszę. Mhm.
Dobra. Coś tu jeszcze? Kurde, giganta przegapiłem. Jeszcze jeden gigant gdzieś tu jest chyba, mam nadzieję. Bo mi jeden gigant został do zabicia. Pieczone kasztany. Ja nigdy tego nie jadłem, ale to jest chyba jakiś inny gatunek niż ten, który spada z drzew, nie? Czy da się grać w WoWa, jak się ma tylko podstawkę? No pewnie, no grasz wtedy podstawową wersję. Pierwsze 60 poziomów. Kalimdor, Eastern Kingdoms. Da się, da się, oczywiście, że się da. Moja ulubiona piosenka Pantery, wiesz co, nie przypomnę sobie, ja już... Kiedy ja miałem Panterę, to wydawnictwa muzyczne były jeszcze na kasetach. I te kasety już niestety mi nie działają, bo z czasem one się po prostu psują. Więc w tej chwili nie mam żadnego wydawnictwa Pantery. Z przykrością muszę stwierdzić. No dobra. Przepis na moje grzanki? To nic, no. Pieczywo. Ja osobiście lubię ciemne. Odrobina masła. Na to jakaś wędlina, jeżeli ktoś lubi. I ogórek kiszony. Też jeżeli ktoś lubi. No i na to żółty ser. I najważniejsze, wrzucacie to na patelnię, która jest podgrzana wcześniej. Aż się roztopi. To taka jest grzanka, ale też są grzanki na przykład z pieczarkami. Ale te z pieczarkami to trzeba robić inaczej, bo pieczarki warto usmażyć osobno wcześniej. Czyli smażycie pieczarki, potem wrzucacie i robicie dokładnie to samo. Czyli wrzucacie na grzankę, na patelnię i tak dalej, i tak dalej. Można też grzanki robić w piekarniku, chociaż ja fanem nie jestem. I wtedy pieczarki można przypiec osobno. Znaczy, robicie całą grzankę Tyle, że bez sera, to znaczy dajecie tam pieczarki, wędlinę, ogórek, pomidor, co tam lubicie. I potem smażycie, znaczy pieczecie to w piekarniku i jak już pieczarki są gotowe, to narzucacie jeszcze ser na 2 minuty i smażycie to jeszcze troszkę i jest. Dobra, słuchajcie, ja idę po coś do picia. Także mogę odpalić tą reklamę faktycznie.